Witajcie w Strefie Kultury. Jesteśmy przed gmachem Teatru imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie, gdzie odbywają się pięćdziesiąte dziewiąte Rzeszowskie Spotkania Teatralne, siódma edycja Nowego Teatru. Porozmawiamy dzisiaj z dyrektorem teatru oraz zapytamy uczestników festiwalu, jak podobają im się tegoroczne spektakle. Zapraszam.
Siódmy Festiwal Nowego Teatru uważamy za
Otwarty.
Zapraszam.
Ciekawym jest powrót do klasyki, wykorzystanie twórców klasycznych, ale w sposób niezwykle nowatorski.
No mnie przede wszystkim urzekł spektakl Wujaszek Wania z Teatru Sosnowiec. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawe poszukiwanie teatralne młodego reżysera i chciałabym więcej takich propozycji oglądać w teatrach.
Dobre, dobry dobór repertuaru. Cieszę się, że jest taki, że wysoki poziom, że lepiej kilka lepszych sztuk niż dużo wydarzeń mniej interesujących.
Bardzo dobre. Byliśmy na Wiśniowym Sadzie i na Kupcu Weneckim, także...
No, myślę, że, że dobrze dobrany jest repertuar, bardzo ciekawy i taki, taki troszeczkę inny niż, niż dotychczasowe.
Na ciężkie czasy klasyka. A mówiąc inaczej, klasyka zadaje poważne pytania. Zawsze to robiła. I my sobie dzisiaj zadajemy poważne pytania, ponieważ nie wiemy, co się dzieje. No nie jesteśmy pewni, co się stanie. Albo na przykład jesteśmy sami, albo postawieni wobec siebie tylko w tych lockdownach. No i wtedy cisną nam się do głowy różne ważne pytania. Nawet takie, czy, czy to, co robimy, ma sens. I właśnie wielka literatura, tak personalistycznie właśnie, nie jakby w takim perspektywie społecznych, politycznych spojrzeń, ale w takiej ludzkiej perspektywie jest bardzo dobrym takim lustrem, w którym możemy się przejrzeć, bo tam padają ważne pytania.
W teatrze zawsze najważniejsze jest to, co się dzieje. Najpierw stara zasada mówi, że żeby był teatr, musi być jeden człowiek, który coś robi, drugi człowiek, który to ogląda. Wtedy mamy teatr. Więc jakby te słowa nigdy nie są najważniejsze. Zresztą, wie pan, te słowa mogą brzmieć na... Y, y, można tak dać taki kontekst i taką planszę, że tak powiem, z tyłu, czy obraz, że te same słowa będą znaczyły zupełnie coś przeciwnego. Na tym to właśnie polega i, i taki jest właśnie teraz teatr. Teatr, który Traktuje wielkie słowa, czy, czy generalnie klasyczne teksty, czy znane teksty jako platformę porozumienia z widzem, ale całkowicie zmienia paradygmat ich odczytywania.
Chcemy, żeby to był, było trochę inne spotkanie niż to, którym, którym, które w tej chwili się przebiega na wszystkich frontach, we wszystkich kanałach, formatach, bo wciąż zadajemy sobie pytanie, takie pytania, jak, jak my jako społeczność, jako państwo, jako naród, jako Europa, jako chrześcijanie, ale są takie scalające nazwy i scalające jakieś kategorie, dajemy sobie radę, albo co będzie z nami. No i to trochę tak jakby umykało właśnie w, te, w tej sytuacji zagrożenia pytanie o to, co ja, czy ja robię to, co chciałbym robić, czy ja myśl, jakby wypowiadam, co chciałbym wypowiedzieć, czy znajduję do, dobrą relację ze swoimi bliskimi osobami, czy z, z moim życiem po prostu, czy po prostu żyję tak, jakbym chciał żyć. I właśnie można powiedzieć, wielkie, najczęściej to jest tak, że wielka literatura to są większe, wielkie książki, <laughs> które gdzieś kiedyś być może po nie sięgnęliśmy, a teatr próbuje je przełożyć na scenę. I dlatego to jest osobista rozmowa.
Niech państwo pomyślą.
Teatr można rozpatrywać na poziomie formy i treści. Myśmy właśnie z dyrektorem Janem Nowarą stwierdzili w pewnym momencie, że w związku z tym, że nie mamy nowych rozwiązań formalnych, bez sensu jest kontynuować tę tradycję, tradycję, cztery lata i zmienił się cały paradygmat, kontynuować tradycję z y, poszerzania formy. Są oczywiście spektakle, y, które y, mają jakąś formę eksperymentalną, bo przecież to Teatr Polski to jest bardzo duża, że tak powiem, rzesza artystów, ale to nie ma też jakości. Znaczy ja uważam, że jednak y, y, jeśli przywozimy Państwu do Rzeszowa y, y, tej wspaniałej rzeszowskiej publiczności, która jest bardzo wyrobiona i, y, i oczekuje wszystkiego, co najlepsze, to trzeba to pożenić, czyli y, nowy teatr trzeba pożenić też z dobrym teatrem. Ja w ogóle mam takie jakieś przekonanie, że nie ma teatru krytycznego, lewicowego, prawicowego, takiego, owatego, siakiego. Jest tylko albo dobry teatr, albo zły teatr. Więc ja zawsze prze, przede wszystkim myślę dobry teatr, żeby ci ludzie, którzy tu przychodzą i płacą, nie wiem, jakieś kilkadziesiąt złotych, żeby nie mieli zepsutego wieczoru, żeby nawet jeśli się z czymś nie zgodzą, to żeby mogli powiedzieć, to jest dobry teatr.
Boję się.
Trzy koszule opalowe dzienne, białą, niebieską, różową. Trzy koszule trykotowe i odpowiednie jedwabne majteczki. Jedno różowe dessous, jedno skromniejsze dessous. Cztery koszule nocne, kilka biustonoszy. Trzy koszule opalowe dzienne, białą, niebieską, różową. Wyprawa panny młodej.
I to już wszystko w dzisiejszym programie, a ja serdecznie zapraszam Was na nasz kanał społecznościowy na YouTubie, na Facebooku i na portal nowiny dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie możecie zobaczyć wcześniejsze nasze odcinki. Do zobaczenia.